Dzisiaj znajduję się w takiej okolicy e, Przemkowa, a bardziej e, dzisiaj będę właśnie zwiedzał sobie taką wieżę widokową na stawach przemkowskich, e, tutaj koło Ostaszowa. Kładka dydaktyczna przebiega przez obszar użytku ekologicznego Przemkowskie Bagno. A więc znajduje się w Przemkowskim Parku Krajobrazowym. Tutaj znajduje się taka fajna kładka. Będę się kierował cały czas tą kładką do tej wieży widokowej. I stamtąd rozpościera się widok na właśnie te stawy przemkowskie. Ta kładka no ma tak niecałe dziewięćset metrów, więc to nie jest daleko. Akurat trafiłem na bezchmurne niebo. Nie to co ostatnio, tam w Wolinie, ale spoko. Trochę tylko wieje. O! O, wieża. O, super. Jeszcze zostały ostatnie metry do pokonania. O, jak się wyłania. A, tutaj jest. Ale fajna wieża. Naprawdę. Proszę bardzo, co tu można spotkać? Właśnie, co tu można spotkać? Błotniaka. Nawet. Kormoran czarny. Czapla, rybołów, bielik, o! Nawet bielika można tutaj spotkać. No to co, takie kierujemy się do przodu. Schodami. Super.
Że jest cała metalowa i wieje na wieży. Jeszcze tutaj kawałek. Jeszcze kawałek i jestem. O. Tak to właśnie tu wygląda dookoła. I stąd właśnie widać te stawy. Tak, tam są ptaki, zbierają się do odlotu. <laughs> Właśnie tak, właśnie tak. Ło. Ale zawiało. Nie no, naprawdę przepięknie to wygląda. No i tak właśnie tutaj wygląda ta wieża. Tu jest zakaz wjazdu, ale nie zakaz wejścia. <laughs> No, można nawet obejść dalej te, te stawy dookoła. I tak właśnie wróciłem do punktu wyjścia. Także jak chcecie, to wpadajcie tutaj na tą wieżę. Wieża widokowa na stawach Przemkowskich. To trzymajcie się.